No, witajcie na moim kanale Vito Działkowiec. Dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać drugą stronę mojej działki, gdzie w przyszłości chcę zrobić sobie tutaj duży trawnik. Duży sobie taki rekreacyjny trawniczek. O, właśnie tu w tym miejscu, gdzie widzicie. Tutaj jest bardzo jeszcze dużo pracy, ale myślę, że wszystko na weekend majowy będzie już zrobione. Inspiruję się tutaj różnymi właśnie filmami na temat działek, które działkowcy sobie elegancko z takich właśnie różnych chaszczy doprowadzają do bardzo fajnego stanu. Tutaj planuję sobie zrobić taką małą przestrzeń na basen, gdzie będzie sobie mogła hasać cała moja ekipa. Tutaj będziemy sobie grillować w zaciszu. Tu w przyszłości chcę pociągnąć sobie chodniczek, bo tu się robi bardzo duże błoto w czasie opadu. Tak tu widzicie, jest jeszcze bardzo dużo pracy. Stare bluszcze też planuję powycinać. Krzaki jeszcze do wycięcia. Myślę też o nowym kompostowniku, ponieważ ten już ledwo się, że tak powiem, trzyma całości. Tu raczej wszystko bez zmian, oprócz małego chodniczka, żeby też tutaj się wygodniej wchodziło. No, w przyszłości myślę jeszcze o elewacji, ale to jeszcze długa droga. Także dziękuję bardzo za obejrzenie filmu i zapraszam do dalszych odcinków.